Mamy godzinę osiemnastą czterdzieści. Dzisiaj jest niedziela, piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku i chciałbym pokazać, co zrobiłem dzisiaj. Więc tak, można powiedzieć, że przepracowałem niedzielę. Tutaj uszczelniłem połączenie podłogi ze ścianami, deskami. O. Teraz tutaj dałem takie pionowe, zgodnie z dokumentacją. Wzmocnienia to są w, w każdym rogu, czyli w czterech rogach. No, wywaliłem tą skrzynkę, która tu była, spaliłem. Wywaliłem ławki te stare, tylko taka jedna i jedno krzesło. Teraz tutaj ta domek obity papą z lasu poszedł do pana Władka tam na plac, dla Nelika i dla Zorra. Wymieniłem siano w tych wszystkich domkach, tych, w tych i tutaj. O, proszę. Wyszła z tamtego. Wyszła. I tutaj włoż-, wyrzuciłem siano, a włożyłem taką wykładzinę i zobaczcie, baribalek siedzi sobie. Siedzi baribalek. No, tutaj taką narożną półeczkę, żeby koty mogły przechodzić stąd dotąd. Zauważyłem, że przechodzą. O, a tu proszę, Zuzia położyła się na półeczkę. Leży sobie na półeczce. No tutaj wiadomo, to połączenie podłogi z, ze ścianami bocznymi. Też tutaj wzmocnienie. No i zobaczcie, zostały elementy. Tak się zastanawiałem, gdzie je pochować. Nie za bardzo wiedziałem gdzie. I takie coś wymyśliłem. Miałem te poręcze. No to przekręciłem, włożyłem. I jest. Natomiast te cienkie no już się nie mieściły, to na końcach przykręciłem, prawie że nie widać. I są na zapas, jak będzie potrzeba, to się będzie brało, odkręcało, czy tam wysuwało. Na kotki świeże siano, to zaraz wchodzą, lubią. Co kiciulka? Nie? O, to tak wygląda tutaj z zewnątrz, także tu się przerzedziło.
Teraz tutaj były takie półeczki. One były montowane pod oknem, ale ze względu na to, że są tam półki, no to przykręciłem tutaj do drzwi. Będzie potrzeba położyć coś podręcznego, to się położy. No tutaj to, żeby sobie klucze na przykład powiesić albo coś innego. O, jest. To tak z zewnątrz. W środku <clears throat> wyrzuciłem tą starą skrzynię, rozkręciłem ją na elementy. Pierwsze śruby odzyskałem i ułożyłem tutaj, żeby kotki sobie tak kładły, bo tutaj lubię nawet te filcowe tutaj. No i tutaj jest o, ta półeczka, która wcześniej była zrobiona. Mila bardzo lubi tutaj spać w tym, y, tej kuwecie z sianem. No, ciotka Płaczka to z kolei lubi tutaj na łóżku i na łóżku chętnie się kładzie. No to tak z grubsza co zrobiłem. Jest jeszcze jeden element bardzo ważny. Tutaj, kochani, była taka półka, na której właśnie złożyłem te pozostałe elementy, te drewniane. I one ważyły dosyć sporo, tam nie wiem, pięćdziesiąt kilo czy więcej. I one były tam mniej więcej jak ta półka, co jest, o tam gdzie półka, właściwie na tej półce złożona, i był taki ciężar, że to zaczęło wciągać do środka deski. I zauważyłem wybrzuszenie, i to znaczne, gdzieś rzędu pięciu centymetrów. I to było na tyle niebezpieczne, że to wybrzuszenie, tu wybrzuszenie tam się wciągnęło, że mogło to wyskoczyć, te pióra z tego się rozsypać. Więc zlikwidowałem półkę tamtą. Te elementy tutaj zamocowałem na dole teraz. Natomiast tutaj, żeby wyprostować, to dałem taką kon, kon, kątówkę, czy jak tam się mówi. No i śrubami mocno przykręciłem i ściągnęło to. Wyprostowało i jest teraz proste. No, było możliwe dzisiaj tyle roboty tego wkręcania, dlatego że miałem wkrętarkę tą akumulatorową, bo pan Darek zostawił dwie skrzynki, w jednej właśnie ta wkrętarka.
I przydała się teraz, bo szybko, sprawnie mogłem sobie poprzykręcać te wszystkie deski. Nie musiałem ręcznie kręcić, aż mnie stawy bolały, a tak, i tak mam chore stawy. No i tutaj próg też został wzmocniony. Pan Zygmunt mi pomógł to zrobić. No to tyle, co się dzisiaj zrobiło. I cóż mogę powiedzieć tak na dzień dzisiejszy, że na dzień dzisiejszy to już nie widzę, żeby coś więcej robić. Poza tym, że jeszcze mam w planach tutaj zrobić zadaszenie. Zadaszenie nad, na ten wózek. Zrobię to w ten sposób, że tutaj dam tą, ten krawędziak, czy jak tam, kantówkę, która tam jest na ścianie, za tymi obejmami. Drugą dam tam pod dachem i później stamtąd dotąd te krawędziówki, takie żebra dachu. Tylko na razie nie mam materiałów, czym ten dach przykryć. Muszę skombinować papy i jakieś jeszcze deski z szaf, żeby przykryć i później papę na to położyć. I to będzie to zadaszenie. No to tak będzie wyglądać to. No bo tak, to to mi ten wózek, który jest zrobiony z płyty O S B, nasiąknie wodą i się rozleci. Co mi, Mila kiciulka, co kicia? No to byłoby tyle sprawozdania, co dzisiaj zrobiłem. I muszę przyznać, że czuję to w nogach. Czuję w nogach te stanie, chodzenie. No ale to jak się przepracowało uczciwie, to się będzie dobrze spało, chociaż bardzo wierzący, ortodoksyjni, że tak powiem, chrześcijanie będą mieli mi za złe, że w niedzielę się nie pracuje. Tylko się modli. No ale i teraz i z modleniem są problemy, bo do kościoła nie można. Tyle, że wysłuchać w radio. No w radio to sobie wysłucham. Pracując nawet. No to tak.
Basiorek siedzi. Zuzia na półce u góry. I cóż, i kończy się niedziela. Ciepła niedziela. Dzięki temu mogłem.